Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy na chwałę Bożą. Obudźmy nasze serce do nadziei. Chcemy służyć Chrystusowi, cali dla Niego. Wszystko niech w nas idzie w kierunku Boga. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o ludziach wiecznie niezadowolonych. Z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest ono do przebywających na rynku dzieci, które przymawiają swoim rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. I tak dalej. Może to jest nasze serce? Może. Oby nie. Ale jeżeli widzisz w jakimś obszarze, że jesteś wiecznie niezadowolony, na przykład z teściowej, albo wiecznie niezadowolona z męża, albo wiecznie niezadowolona ze swojej pracy, albo wiecznie niezadowolona z proboszcza, albo ze spowiednika i tak dalej, ze wspólnoty. Możemy być gdzieś wiecznie niezadowoleni i nie chcemy się dać pocieszyć. To jest ważne, że nie przyjmujemy pocieszenia, bo mogą być rzeczy, które nas martwią. Możesz mieć trudnego teścia, trudną teściową, może tak być, ale daj się pocieszać. Daj, żeby Bóg mówił w twoim sercu, zobacz, możesz ją kochać. Zobacz, możesz dzisiaj jej przebaczyć. Zobacz, możesz napisać życzenia, ale ciężko mi, ale możesz się przełamać. I to jest to, że pozwalam Bogu w jakichś trudnych okolicznościach, trudnej sytuacji, wobec trudnej osoby, żebym mógł tam przełamywać się, żeby bardziej kochać. Przełamywać się do miłosierdzia, przełamywać się do czegoś dobrego. I to jest coś trudnego, ale nam bardzo potrzebne. Ale są też takie osoby, które nie dadzą się przełamać, które na głos Boży mówią nie, nie, nie. Nie wobec tej osoby, nie wobec tej sytuacji. Nie dam się pocieszyć. Będę twardogłowy, będę taki betonowy i koniec. Miej serce czułe, miej serce otwarte. Dla każdego. A tam, gdzie jest trudniej otworzyć serce, tam jest większa zasługa, jak się, jak się przełamiemy w kierunku tego, co mówi Pan Jezus. Daj się pocieszyć. Bóg puka do naszego serca, puka do twojego serca, puka do mojego serca. Nie zamykaj serca na drugiego człowieka. Miej serce otwarte, nawet gdy boli. A jeżeli otwierasz je czasami, bo bardzo boli, jest to okoliczność raniąca nieustannie, okej, ale otwieraj. Jak Bóg cię zaprasza do dobra, z tego nie rezygnuj. Niech ten dzień będzie takim szukaniem okoliczności, gdzie mogę zrobić coś dobrego. Błogosławię wam. Dużo radości miejcie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Chcę przypomnieć, że jest już połowa Adwentu. Nie ma co zwlekać. Wróćmy do gorliwości w naszych postanowieniach, jakie zrobiliśmy, żeby żyć tym dalej i przygotowywać się na przyjście Pana, na Boże Narodzenie. Prezenty też ważne, ale najważniejsze, żebyśmy się na nowo spotkali z Jezusem. Do zobaczenia. Poniżej możemy kliknąć Maryjo, chcę zamieszkać z Tobą. To jest pieśń, która nas poprowadzi, żeby ten Adwent przeżywać w całości z Maryją. Do zobaczenia.